SEKWOJA SQUASH Festival to nie będzie zwykły turniej. Squash na rynku to jest coś, czego nie zobaczysz codziennie.
Zaczęło się od tego, że zacząłem swojego syna przyprowadzać na zajęcia squashowe i dalej już poszło, tak? Troszkę mnie to wciągnęło. Fajny klimat, fajni ludzie, fajna gra.
Czysta przyjemność, jak zacząłem tutaj chodzić, to już od razu kolegów miałem, no i można schudnąć.
Po prostu zauważyłem, że bardzo dużo ludzi teraz w Białymstoku gra squasha i tak naprawdę nie do końca wiedzą, jak można dobrze grać. Zapraszam ich, tak jak na festiwal, gdzie będą mogli zobaczyć najlepszych zawodników, jaki jest ten najwyższy poziom squasha na żywo. Na szklanym korcie w centrum miasta jest taka podstawowa różnica, że dużo rzeczy nas dookoła rozprasza. Trudniej jest skupić się na samym początku na piłce. Tu przychodzą ludzie dookoła, tu ktoś obserwuje nagle zza przedniej ściany, gdzie w standardowym korcie w klubie nie ma czegoś takiego. Dodatkowo ta cała otoczka, że stoją trybuny, więcej osób ciebie ogląda.
Szklany kort to było coś zupełnie nowego dla mnie. Klimat rynku, tak, ludzie, którzy tam byli, to było coś naprawdę niesamowitego. Klimat, no petarda.
Zawodnicy z Egiptu, z Australii, z Kanady, z Pakistanu, z Anglii i oni zademonstrują nam squasha na zupełnie innym poziomie niż do tej pory zawodnicy tutaj lokalnie rozgrywają.
Moją motywacją jest trochę poczuć się, powiedzmy, jak właśnie ten profesjonalista, bo na co dzień nie mamy możliwości w ogóle zagrania na szklanym korcie, nie mamy możliwości zagrania przed aż tak dużą publicznością.
Chcę dać z siebie wszystko i chcę, żeby mój przeciwnik poczuł, że nie trafił na słabego przeciwnika.
Wystarczy tylko przyjść, spróbować i właśnie może kolejna osoba jakby zakocha się w tym sporcie, tak jak ja.
Podczas festiwalu będą organizowane również darmowe treningi dla mieszkańców Białegostoku.
Bym powiedział, że to jest bardzo fajna zabawa, żeby przyszli, chociaż spróbowali, jak im się by nie spodobało, to wtedy by mogli sobie iść do domu, ale moim zdaniem by zostali i by jeszcze chcieli o wiele więcej.
Dołącz do nas i zobacz, dlaczego ten sport zostaje z ludźmi na długo. SEKWOJA SQUASH Festival. Rynek Kościuszki w Białymstoku. Widzimy się.